Cześć, dzisiaj pokazuję, jak wygląda system z firmy Puppi z otulaczem wełnianym i wkładką LeakLock i porównuję, jak wygląda wkładka LeakLock z wkładem chłonnym w środku Quick&Easy w rozmiarze standard i tak to wygląda. Ten wkład pasuje, tylko jest dosyć ciasny, natomiast ja częściej stosuję ten wkład Quick&Easy w rozmiarze mini i zaraz pokażę, jak to wygląda. A tutaj jest wkład Quick&Easy w rozmiarze mini. W tym rozmiarze mini mojemu dziecku jest bardziej swobodnie i on też wystarczy na jakieś tam drobne siku w ciągu dnia, znaczy drobne, mniejsze lub większe siku w ciągu dnia, więc ja stosuję częściej ten wkład i jeszcze pokażę, jak wyglądają same wkłady rozmiarowo obok siebie. No i same wkłady obok siebie wyglądają tak. Tutaj mamy wkład Quick&Easy Standard, a tutaj w rozmiarze mini, także różnica jest dosyć spora poza kieszonką.